Siemaneczko, w kolejnym, w trzecim odcinku zagrajmy w Minecraft Pocket Edition z Cleeperblow'em. Pewnie się zapytacie, czemu moja chata się jara. Jak tam widzicie. A więc, to była długa przygoda. Bardzo długa. Niestety muszę wam ogłosić, ale weszłem na serwer. Um, włączyłem sobie serwer, zalogowałem się, a tu nagle patrzę. I zaczęło wszystko wybuchać. A tu patrzę, to jakiś gostek. Fan Deltiego. Bo miał skina Deltiego. Tak przynajmniej przypuszczam, że to Deltiego. Proszę, wysadził mi tutaj. Tutaj Creeper wylął, ten e, Creeper. I wysadził mi tak fajnie dół. Podziemie. O, więc tutaj próbowałem gasić, lecz niezbyt mi to wychodziło. Tutaj się wszystko spaliło. Nie ma co ratować. Więc mam dom pod ziemią. Yy, pod ziemią, po prostu pod ziemią. <coughs> Sorry, przepraszam, mam, mm, jestem trochę chory. Yy, sorry za te kaszle moje. O właśnie, oto jest... Tada, proszę. To jest typowy, że tak powiem, bydlak, który rozpierdala komuś serwer. Eee, to było przecież, pamiętacie, podziemie mojego domu. Ale zbudowałem bardzo były warunki sprzyjające. Teraz to jest mój dom. Mm, bardzo fajny, jak dla mnie się wydaje. O, najlepsze jest to, że tutaj jest takie fajne wyjście ewakuacyjne. Jeśli coś tutaj się by źle działo, tutaj jest to i wyszliśmy. O nie. O nie, nie, nie.
Mm, no ale to źle wygląda. O, crafting table. Uratuję cię. Puf, puf, puf. Uff, a nie mam miejsca. Wszystkie itemki wziąłem, no nie wszystkie itemki wziąłem z swojego domu. O, ale pierw jak jeszcze zacząłem grać, tam słychać, sprawdzić, to zobaczyłem wczoraj, wczoraj. No, musiałem trochę ochłonąć i pograć na pececie w Minecrafta. Mnie to strasznie zdenerwowało, że ktoś mi to zrobił. I właśnie e, straciłem wszystkie swoje itemki, które miałem przy sobie, ponieważ tak zwany przeze mnie bydlak, skurwiel jeden, podłożył sobie tutaj lawę. A ja myśląc, że... A myślę, że tutaj nic nie ma. Jak zwykły dureń. Nie, fuck. Fuck, fuck, nie! Zginąłem! <laughs> O! No fajnie, jeszcze się jaram. Ja pierdolę. Kurwa. Cka. Okej, okej, spokojnie. Szybko dobiegniemy! Fuck! Kurwa, to za bydla, kurwa mać. I zapierdoliłem go. I powiem wam, to za dureń. Okej, okej. Szybko, moje itemki. Uff. Uff. Jest, są moje piękne itemki. O, dziękuję. Dziękuję. Dziękuję za pyszne itemki. No i właśnie najgorzej, to że kurcze pieczone. Nie mam żadnej broni. Niestety. Nie mam żadnej broni. Ten pajac. Ten mega super hiper pajac. Rozpierniczył mi puchaty. Ale okej. Ja jestem A w domu spokojnym człowiekiem, że tak powiem. Mm, ale w domu. <laughs> Okej. Więc wrzucimy to do pudełka. Te itemki, które potrzebne. Będziemy powoli kończyć nasz odcinek. Jeszcze coś tam porobimy, jeszcze wam coś pokażę może. O, no właśnie, jeszcze chciałem wam pokazać ruiny kościoła. Bardzo ciekawie to wygląda. O, i właśnie znalazłem w tej kopalni kopalnię diaksów. I <clears throat> o jany, ta choroba mnie kończy. No i to tyle. No, tutaj mam te itemki, które przetrwały. O, dajcie mi diaksy dwa. Raz, dwa. Te itemki, które przetrwały, to przetrwały po prostu. A to jest bardzo fajna jaskinia. Muszę nawet i przyznać, że mi ta jaskinia jest lepsza niż tamten dom. Nie wiem dlaczego, ale mi bardziej jakby przypadło do gustu. O, jeszcze. O, dwadzieścia cztery, jeśli się nie mylę. Nasz... Fuck! Wszystkie steki straciłem! Nie mam żadnego żarcia. Motherfucker, fuck, fuck. No kurde, co to jest? Ale fire. Fuck is that? O, strzeliłem. I dobrze trafiłem. Okej. No. O, no właśnie. Zmieniłem skin, bo o, tamten niezbyt mi się podobał. Ale napiszcie w komentarzach, czy woleliście skiny tego, czy polskiego pingwina. Mi bardzo polskiego pingwina się podoba, bo jest fajny. Po prostu. Można powiedzieć polski pingwin, czyli e, e, Minecraft Blow, Delty. No i nie będę wymieniać Mandzio. To są spoko goście, zajebiści, zajebiści youtuberzy, których bardzo lubię.
Ym, no i co tam jeszcze mówić? Idziemy na polowanie. Zaraz dojdziemy do kościoła. To są ruiny tego kościoła. O shit. O, na szczęście tutaj wszystko przetrwało. Ten pajac nic nie rozwalił. Już więcej. No dzisiaj to raczej już będzie się nam kończył co nieco powoli czas. Więc niestety będziemy kończyli teraz. O, czekajcie. Pociągnąłem. O. Dwa, trzy. Pobawimy się w takie fajne wejście smoka. Więc mm, już kończymy odcinek i powiem no końcu. E, dawajcie łapki w górę, subskrybujcie mój kanał, wpadajcie na fanpage na Twitchu, a niedługo będzie stronka na Facebooku. E, więc wejście smoka.